Cześć, siemanko, z tej strony Play Gamer. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak można zbudować dwa podstawowe zegarki. Jest to pierwszy odcinek z serii y, mechanizmów do Minecrafta. No dobra. Y, po- y, pierwszy zegarek y, możemy się zrobić tak. Teraz zapalacie sobie tutaj, stawiacie. No i macie pierwszy zegarek. Jak dla mnie jest on najłatwiejszym zegarkiem. No dobra. Yy, tak, teraz jak sobie tak zbudujemy, łączymy to redstone'em, stawiamy czerwoną pochodnię, no i mamy drugi zegarek. No dobra, jeśli ten film Wam się spodobał, pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. No i do następnego odcinka. Cześć!